Nie no, mam dzisiaj 47 właśnie.
4, 40. Aha!
No.
Przecież kiedy mówisz, masz 47. Przecież kurwa zawyżył.
15, nie, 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 46.
Aha, 47.
O. 47 mówiłem, no bo może za kilka dni kończę, więc...
Sorry, nie mogę się zebrać dzisiaj.
No.
Kurwa mać. Spotkaj się z...
Zachowuj się, bo cię kręcę teraz.
Ej, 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 ej! Ja szczerze, moje te... Gdzież to położyło?
Ale co?
Rękawiczki. Mam?
Jak jeśli nie masz, to jedno mam.
Nie, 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 nie. Miałem tutaj, miałem włożone, wiesz? A ich nigdzie nie powiało.
Myślę, że nie tylko ja jestem tu zakręcony.
Powiedział. Poważnie już kręcisz?
Co?
Kręcisz? Nie.
No?
Nie rób tego.
No nie. <laughs> Puszczę ci na ten.
Nie, nie, nie.
Żonie puszczę, jak zakręcony jest.
Co ty? Myśmy nawet z żoną nie chcieli na własnym weselu mieć tego wideo, bo nie lubimy się oglądać. A ty tu mi takie sceny walisz.
Aha. No nie, no będziesz wiedział, jak kurde, będziesz zakręcony. Kurde.
Ja pierdzielę, nie mam.
No to dam ci jedno, mam tutaj.
Nie, ty, no raczej ja chyba nie wiedzieć gdzie
Ale dobrze, no jedna ci się przyda chyba, nie? Jak będziesz miał ten grzebać. No widzisz, Hilary okulary, co nie?
ty. Nie na tego mechanizmu.
Aha.
Byłem kurczę.
No to właśnie, robię stop jak...